Tyryrim, tyryrim. Yo, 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 yo. Ludziska. Jedziemy w drugim, już drugi odcinek. Tej. Co mi przerywasz jak mój monolog? Ale tu nie ma nikogo. Dobra. Dobra, nieważne. Eee, notatnik. Trzeba zajrzeć w notatnik funkcjonariusza. I tu mamy tak. Lew. Eee, nie wiem, trawa i ptak. Teraz te symbole musimy tu ustawić. Lew. Zielsko. Nie, to szczała chyba. Nie, zielsko i ptak. Dobra, mamy to. I no on tu wypadnie. Taki fajny medalion z głową lwa. My go musimy włożyć chyba tam. Już nie pamiętam. Tak, tu. Ciach. O, i już jedna część się otwarła.
So Elliot was right.
Tak jest.
Yeah, but the passage isn't open yet.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. I teraz tak. To nie, to musimy znaleźć, nie wiem jak to nazwać, posąg. Rzeźbę. E, z damą i z jednorożcem. Okej. Nie ma problemu. Jeszcze tylko sobie zerknę do skrzyni, żeby schować zioło. Zerknę sobie do skrzyni zielsko, przesuń. Może jeden spray, bo po co tam w sumie tyle tego dziadostwa. Tak jest, scyzoryk. Ręcznie by tego nie mógł zrobić. No bo jak?
This is not how I imagined my first day.
No, na pewno. Ale wiesz jak to mówią, jesteś chłopie wrzucony w głęboką wodę, to później sobie ładnie poradzisz. Co tam jest? Syf! Panie, tam jest syf. Mamy zioło. O. Czy coś tu będzie? Nie, nie ma. Bo w klasycznej wersji w tym pomieszczeniu przez tą szybę przeszedł taki stworek. Jak on się nazywał? Nie pamiętam w sumie. Hunter chyba, albo nie. Slayer? Nie wiem, nieważne. Ojej, to ktoś tu paznokci nie obcina, czy co? Po jakie podrachane te ściany są. Fajny syf. Okej. Nic tu nie mamy ciekawego.
A żeby mi tu nic na głowę nie, wysko- nie wskoczyło. Ło kurwa. Co tu się dzieje? I? A on by mnie teraz dziubnął. Jaki on poszarpany jest. Jaki poszarpaniec. Fes. Ale zajebiście to wygląda, co? Bez sztos. Patrz, ktoś tu się fajnie z, z, ze mną bawi. O ty gnoju! Tak właśnie myślałem. Okej. Czy tu zamknięte jest? Tak, potrzeba klucz. Marvin! Jest i Marvin! Ty, ba, jaki seksowny kocik. <laughs> Kacia Amber. O kurde, co tu się dzieje? Ale ktoś tu ma niezły power. Niezłe tipsy. Ale niektóre są takie laski, nie? Z takimi długimi tipsami. <laughs> Poważnie, nie? Znaczy... No mnie to w ogóle nie kręci. Tipsy są spoko. Jak są mniejsze, ale nie takie długie jak one mają. Nie, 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 aż takie długie nie. Okej. O, lo, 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 już się zaczyna. Co mogę z tym zrobić? Dobra, pieprzę cię. Las... No właśnie, to jest to. Właśnie, właśnie to jest to. Pieprzę ją. To jest to coś w ogóle do zebrania? Amunicja. Czy ona tu w ogóle może wejść? Wydaje mi się, że... Opis wydarzeń. Dobra. O kurwa, chyba jednak może wejść. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, nic tu nie ma już do zebrania, ale tu jest otwarte? Zamknięte? Zamknięte, dobra, łańcuch jest. To spadamy stąd. O, chyba <laughs> jednak mogą wejść. To nie jest... W siódemce nie mogli, nie? Ci obrzygań... Okej. Nie żyje. dwadzieścia osiem pestek. Nie ma tragedii. Czego muszę zrobić? Kurde, ja chcę grać, grać tak, żeby nie zabijać wszystkich, bo szkoda troszkę amunicji. Ale tego bym w sumie dziubnął, bo mi tak przeszkadza. Dobra, niech leży. Czy tu jeszcze jeden jest? Jest jeszcze jeden, ja pierniczę. Może uda mi się go nożem zabić. Fajnie by było.
Chyba umarł. Dobra. Po co mi spluwa? No dokładnie, no po co mi spluwa, chłopie? Mam jad w ustach. Harknę na ciebie i cię nie ma. Mają cię roztopię. On na bank żyje. Mówiłem. Dobra, dobra, nie wstawaj, nie wstawaj, nie wstawaj, nie wstawaj. Leż, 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 leż. Dobra, umarł. Dobra. Czy ja tu mogę wejść? Zamknięte jest. Okej. No nie wiem, może tu? Notatka, klawisze, dobra, zapasowe klawisze. Gdzieś tam są. Czyli tak, nie mam ani dwójki, ani trójki. Czyli tego nie otworzę. Ktoś tu jest? Nie gadaj mi takie rzeczy, ty. Kurwa, ktoś tam chyba stał z tej ziemi. Tu jakaś karta, karty też nie mam. Dwójki i trójki nie mam, czyli mogę otworzyć sto dziewięć i sto sześć. sto dziewięć, sto sześć, dobra. sto dziewięć, sto sześć. Okej. Tu mamy co? Rolka filmu. Amunicję. Kurde, zajebiście mi się w to granie. Muszę wam powiedzieć, no, że jak nie graliście, to chociaż zobaczcie. Te, pato! Te, czy ja dobrze widziałem? Kurwa, przecież ja tu rękę widziałem teraz. Patrz, to gówno żyje. Co za bydlak. Co, żyje nadal? Nie, umarł. Patrz to. Ktoś się tam dobija. Tu, tu nie byłem jeszcze, nie? Ale kurwa, gumi teraz tu wejdzie. Jaki przypał. Proch strzelniczy. Okej. Zastosowanie prochu to akurat amunicja.
Tam będą drzwi zamknięte. Ten wstanie na bank, a tam jest safe. Jaki był kod? dziewięć, piętnaście, siedem chyba. dziewięć, piętnaście, siedem. Jest! Ale mam łeb, jak sklep. Torba na biodro. Większy ekwipunek. Mm, więcej miejsca. No i dobra, i nożą teraz. Co ty gadasz? Nic to nie ma przy nim. Ej, bo byłem pewien, że wstanie gnój. No, to zapijaczona świnia. Dobra, czy coś tu jeszcze jest? Ojej, inicjały, chłopie, nie pamiętam. Welcome, Leon. Okej, tam jest hall. Kurwa, już się zaczyna. Coś tu kurwa jeszcze jest. Do zebrania. No i chuj, dobra, spadam stąd. <laughs> Serio, wyjazd. Dobra, te ścierwo się tu jeszcze nie dostało. Przez okienko. Ale ja tu mogę użyć desek, patrz. Chyba użyję. Mi się wydaje. Pa to teraz. Opie, szlaban. <laughs> Nie, nie ma przejścia. Szlaban spuszczony. Jest alright. Amunicja, dużo amunicji, dobrze, niech jest. Niech nas rozpieszczają. Co to jest? Zielsko, to akurat jeszcze ogarniam. O, muzyczka klasyczna poleciała przez chwilę. Tu możemy połączyć, to jest najlepsze połączenie. Czerwone zioło z zielonym. Proch, mogę sobie ten, tu mamy rolka filmu, zaraz sobie to... Nie wiem, jak to nazwać. Odtworzymy? Nie, na pewno nie odtworzymy, ale wywoł, wywołamy film. O, zdjęcie pamiątkowe. Dobra, i tyle. <laughs> Dobra. Czyli saving.
Jedziemy dalej. Ktoś tu jest? Dobra, nie wyszli z tego pokoju, zajebiście. A ty tam, facet. Się możesz apelować. O! Patrz, jaki fajny kocik. Poszarpaniec. No nie mów mi takie rzeczy, kurwa, że on nie trafił. Jaki fajny headshot, elegancko. Dobra, stawaj, laska.
Son of a bitch.
No nie, nie gadaj, kurwa.
What the?
Klękaj! Pan nie chce klęknąć. Dobra, szybko! Leon! Chyba zginęła. Znaczy, jak ona mogła zginąć, jak ona już nie żyje, nie? To jest to. Nie wiem, jak to nazwać. Dobra, czy ja chcę iść do góry? Czerwone zioło. Czerwone, różowe, jaki to jest kolor? Czerwone. Okej, tu nie mogę przejść. Dobra, dobrze wiedzieć. O ty! Wiedziałem! Ty! No. Okej, znowu jakieś inicjały. Do szpindu. Po, strzelba. Już do strzelby. Świetnie. Do pompy. Pompuj mi! Pompuj! Możesz oglądać przedmioty pod różnym kątem, wybierając je i używając polecenia obejrzyj. Być może dowiesz się czegoś, dzięki czemu zaczniesz postępy w rozgrywce. Ciekawe, no? Obejrzyj. Pokaż. Aha. Czyli tak, tak, tak. Nie, tak, tak, tak. Też nie. <laughs> Ej! Mam to. Tak, tak. Kurde! Kurwa, już się straciłem. I pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jest! Jest, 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 jest. Ale dziwny ten save. Takiego jeszcze nie widziałem. Patrz to, kneflik. Idziemy na dół. Instrukcja przenośnego sejfu. No, to akurat już wiem, mam to opanowane, chłop. Tu nie, tu Jegorko, tu nie można iść. Co, idziemy na dół?
Ty tam, facet. A mam... O, jeee, ty! Dobra, i to było... Tam nie, oj tam nie, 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 nie. Co robimy? Dwójka czy trójka? Na sto dwa, może sto trzy. Jeszcze jeden nóż. Tu jest chyba, tu będzie potrzebny i dwa, i trzy. dwieście osiem może. O, dwa i trzy, dobra. Dobra, daję tą, dawaj tą dwójkę. Użyj to klawisza numer dwa. To było dwieście osiem, nie? dwieście osiem i sto dwa. Dobra. Tu jest proch. Tu nie, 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 tu nie. Tu mamy do strzelby. Pompuj, pompuj! Do pompki. Szybko, bo oni jeszcze wejdą z tamtego pokoju zawszańce. Ej, ju! Trzymaj! <laughs> Szkoda pestek, robcie, co ty robisz? Go. Nie, takiego wszorza nie szkoda. Śmierdziele. Nie, zrobimy tak, pomieszamy od razu to zioło, nie? Połącz, przesuń. No i dobra jest, dobry save, bo mi dobrze poszło. Fajnie, kurde, podoba mi się to, że to się tak szybko zapisuje. Cyk, cyk, już. Dobra, idziemy do góry. Znaczy ja w sumie muszę iść do góry. Ciekawe, co mnie u góry czeka. Może jakieś pajączki? Albo jakie manekiny znikające i się pojawiające. Pestki. Znowu czterdzieści naboi. Jeszcze jedna szafka, inicjały. Mm, super. Kurwa mać, patrz to. Jest klucz! Klucz jest, ty! Pięknie! I ten klucz niebieski serducho jest do, do tych drzwi. I tyle. Gdzie jeszcze jest niebieski klucz? To jest zamknięte. I tu jest. Pik. To jest w ogóle klucz pik. Ty, słyszeliście to? Ktoś tam chodził normalnie. Ja pierdolę, masakra, nie? Powiem wam, pierwszy raz jak w to grałem, to no może nie była kupa, ale... Jeee! Kupsko! Wydupiej, wydupiej ode mnie.
Ale by się pompa przydała teraz. Nie, przydałaby się fest. To ocalałych, fajnie. Kto to był? Fest. Okej. Ten mi się nie podoba. Oj, nie podoba. Nie podoba mi się fest. To jest proch. Szek. Deski, dobra. O, nieźle. Takie to jest, kurde, straszne, nie? Takie klauny. Klauny i pajace. Masakra. Idzie na... Jej, potu! Is dead? Nie wierzę w to, żeby on nie żył. <laughs> Rączka, daj no rączka, ty, daj no rączka. Wejdziesz za mnie, wejdziesz za mnie. Kurwa, nie będzie tu sam ten pająk, co tak po ścianie chodzi. Tu mamy amunicję. Ładunki wybuchowe. Okej, to, to nie interesuje mnie to. No co ty gadasz, jak zajebiście. Ej, znowu więcej miejsca. No dobrze, dobrze. Nie żyje. Ta, na pewno. Udaję jej tylko. Okej. Jakaś biblioteczka tu jest. Fajnie jak tu jest. Dobra, ale tu już się... Ło!
Are you okay, Marvin?
I've got something to show you. It's important.
Copy that. I'll be right there.
Dobra, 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 dobra. Czekaj, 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 czekaj. Kurwa, muszę iść na dół, no. Albo tam. Okej. Okay. Kurwa mać, ty! Nie! Je, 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 je. Dupiej. Szybko.
Eee, notatnik. Co to jest? Jednorożec. Ryby, skorpion i brauza. Ryby, skorpion, brauza. Dobra, mamy to. Ale tam w ogóle muszę wrócić, bo tam pewnie są fanty do zebrania, ale to kurde by się shotgun przydał. Chyba. Patrz, jednak. Nóż bojowy, czerwona książka tu jest. Czy ja w ogóle stąd wyjdę? Jaki wałek! Kurwa, gdzie ja mam iść później? Tu jest nóż, dobra, książka bojowa. Ile ja mam miejsca w ekwipunku? Wystarczająco. Ale ogólnie drzwi są po prawej stronie, okej. To dawaj, no. Kurwa, ile ich tam jest? Ja pierdolę, Leon, co ty odpierdalasz? Wydupiej! Tam jest jeszcze jeden nóż. Ja nie przejdę teraz. Nie, jest, jest, jest. Patrz, kurwa, nie wziąłem tego noża. Albo wziąłem. Jaka ta książka jest? Kurwa, może być tak. Pik! Okej. Wydupiej. <laughs> Masakra, nie? Jakie emocje. Dobra, tam mamy. Marvin, co ty ode mnie chcesz, gościu?
There you are. Come here. Take a look.
Co tu masz?
Yes!
Claire.
I knew she'd make it.
Oh, you know her?
Yeah. Name's Claire. I came into town with her.
You can get to that courtyard. Through the second floor. East side.
I'm on it.
Ledwo zipie, nie? Facet.
Thanks, Lieutenant.
Fajnie go skatowali. Dobra, dawaj. To jest tak. Okej, jeszcze jedna. Teraz do ekwipunku. Znaczy ekwipunku, do skrzyni, co ja w ogóle plotę? To będzie jeszcze potrzebne, to na razie pewnie nie. Okej. Okay. Czyli do góry trzeba iść. Ale tam tyle fantów zostawionych jest. Tam jeszcze mogę drzwi otworzyć tutaj. Okej, mamy to. Jest otwarte. Ale tam jeszcze nie idę.
I klucz jeszcze będzie potrzebny do tamtych drzwi w tym pomieszczeniu. I zobaczymy, co tam jest w tym pomieszczeniu i myślę, że możemy kończyć powoli. To nie ma co szaleć. Szalał, szalał. O, użyj przedmiotu i tak jak wam mówiłem, można go już wyrzucić. Wyciepać. Kurwa, co tu jest grane? Jakiś helikopter czy co? Dobra, tu jakaś kolba będzie potrzebna. Korba. Nie kolba, no korba. Kolba to może być kukurydzy. Dobra, co my tu mamy? Tu jest ten gościu z tego zdjęcia, nie? Jak kojarzę. Karta magnetyczna, no zajebiście, do tamtych tych, dobra. To chyba nic więcej nie ma, co? Dłoń. Aha, do tej księgi, a ja nie mam tej księgi. Kurde, ja ją normalnie schowałem. Muszę się wrócić. Dobra, czyli wydaje mi się, że się jeszcze wrócę. Tą księgę. I to zrobię, ale to już poza nagrywaniem. Nie będę was męczyć. To co, zapraszam do kolejnego. Możecie zrobić jakiś szum na kanale i dzięki za oglądanie.